Siema wszystkim, z tej strony mówi PInroz, a oto kolejny odcinek z serii GRAJ-NIAK, czyli zagrajmy w Eragon Journey. Pierwsze, co chciałbym zrobić w tym nowym odcinku, to zajrzeć do karczmy. Zobaczymy, co tam ciekawego się znajduje. Potem nam zostanie tylko porozmawiać ze strażnikami stojącymi przy bramie oraz zajrzeć do sklepu. W takim razie wchodzimy do karczmy. No dobra, sprawdźmy sobie lokacja. Szkarłatna Róża. Okej. Ty, gościu, w kapturze. Czy ja cię skądś znam? Mogę z tobą porozmawiać? Napotkana osoba, witajcie, poznajecie mnie? Uratowaliście mi życie w kośćcu, teraz nadeszła pora, abym wam się odwdzięczył. Weźcie proszę te mikstury, jestem dostawcą i kupcem zajmującym się eliksirami, wierzę, że wam się przydadzą. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. Otrzymujesz dwa cudowne eliksiry. O! Interesujące. Czyli to był ten gość, którego uratowaliśmy w, z obozu goblinów. W sumie opłacało się go uratować. Cudowny eliksir przywraca wszystkie P Z i P oraz usuwa złe stany postaci. Tak, zdecydowanie opłacało się go uratować. Super. No dobra. To co w takim razie porozmawiajmy sobie z tutejszymi postaciami. Na sam początek zaczniemy od karczmarza. Karczmarz, witam w Szkarłatnej Róży. Czym mogę służyć? Chcemy wynająć pokoje. Dzieje się coś ciekawego. Na razie dziękuję. Chcemy wynająć pokoje. Niestety bardzo mi przykro, ale aktualnie wszystkie pokoje są zajęte. O, szkoda. No cóż, porozmawiajmy jeszcze raz. Tak, witamy w Szkarłatnej Róży. Więc tak. Dzieje się coś ciekawego? Zależy, o co pytacie. W Teirmie panuje niezbyt ciekawa sytuacja. Powie coś o dokach, co dzieje się w centrum, słyszałeś o kradzieżach. Już wychodzimy. Powiedz coś o dokach.
Ostatnio jest tam okropne zamieszanie. Niejaka Lady Odetta wykorzystuje sytuację kupców, aby wziąć interesy w swoje ręce. Jej marynarze trzymają w garści całą dzielnicę. Ktoś powinien ich powstrzymać. Co na to straże? Co takiego robią? Czemu ona to robi? Co na to straże? Strażnicy mają związane ręce. Jej działania są ponoć w pełni legalne i ma nawet dokumenty z Urbranu dotyczące przejęcia władzy w tutejszych gildiach kupieckich i morskich. Chcemy wynająć pokój, dzieje się coś ciekawego. Tak. Co takiego robią? Zastrasza wszystkich swoimi ludźmi i całkowicie zmonopolizowała sieć morską. W tej chwili jest jedynym bezpiecznym przewoźnikiem. To niezwykle podejrzane, ponieważ najlepsi kapitanowie utracili swoje statki. Ta mówi, że jej działania są w pełni legalne, a chwilę potem mówi, że zastrasza, a zastraszanie jest nielegalne. Jedno zaprzecza drugiemu. Czemu ona to robi? Proste, dla swoich interesów, a po cóż innego miałaby tak działać? Chcemy wynająć pokoje, dzieje się coś ciekawego. Tak. Sprawdźmy coś innego. Co dzieje się w centrum? Całe miasto i władze są niespokojne, zupełnie jakbyśmy szykowali się do wojny. Większość towarów trzeba wysyłać lądem, co? Działa bardzo niekorzystnie na handel. W samym zamku pojawiło się więcej strażników. Wszyscy mieszkańcy są dziwnie nieufni i niespokojni. Dobrze wiedzieć. Chciałbym coś jeszcze zapytać. Słyszałeś o kradzieżach? Kradzieżach mówisz? Ponoć w dzielnicy zachodniej grasuje jakaś złodziejka, niejaka Merelia. Rzekomo ukradła nawet kostur ze świątyni. Tak na marginesie wydaje mi się, że ma związek z gangiem Odetty z doków. Odetty, jest tu gildia złodziei, cóż, pora na nas. Odetty? Lady Odetta to tajemnicza kobieta, która trzyma w garści całe doki i handel morski. Wydaje mi się, że jest powiązana z władzami imperium. Hmm, interesujące. Słyszałeś o kradzieżach? Tak. Jest tu gildia złodziei?
Na szczęście ostatnią udało nam się opanować parę lat temu. W tej chwili grasują tu tylko nieliczni pojedynczy złodzieje. To nie Urbern czy Dras Leona. W tamtych miastach jest dopiero pełno kradzieży i okrucieństwa. Aha. No dobrze. Na razie dziękuję. Porozmawiajmy sobie z twoimi klientami. Tak. Tutaj jest blokowanie. Klient. Odejdźcie proszę, rozmawiam. Okej, nie przeszkadzam tobie, kolego. A ty? Klient, odejdźcie proszę, rozmawiam. Aha, no to sobie rozmawiajcie. Ty coś powiesz? Klient. Tutejsze ceny zdecydowanie mi nie odpowiadają, ale cóż, warto. Jak warto, to warto. Klient. Ta karczma jest chyba bezpieczniejszym miejscem niż sam Zamek Królewski. Rozumiem. Ty coś powiesz? Klient. Mają tu najlepsze trunki w całym imperium. Dobrze wiedzieć. Klient. Tak, sądzę, że masz rację. Ostatnio nic nie toczy się w mieście tak, jak powinno. Klient. A gdzie maniery? Nie widzicie, że rozmawiam? Uj, przepraszam. Nie przeszkadzamy. Ty coś powiesz? Klient. Ostatnio ta karczma wyjątkowo się zatłoczyła. Mimo że żyjemy w niespokojnych czasach. Właściciel wykorzystał to i jeszcze bardziej podniósł i tak nieźle wygórowane ceny. No cóż, czasem tak bywa. Okej, chciałbym przejść. Mogę przejść? Okej. Klient. Przepraszam, ale jestem w trakcie posiłku. Aha, smacznego ci życzę. No, niech sobie je. Jeszcze ten gość. Strażnik, nie naróbcie sobie i innym klientom żadnych problemów. No, spokojna twoja roszczochrana, nie będziemy przeszkadzać. Strażnik, hej, nie widzę, żebyście mieli przepustkę do pokojów. Proszę odejść. O, nie pozwala nam wejść na górę. Czyli wszystko w tym temacie. W takim razie wychodzimy z karczmy. I teraz zapiszmy sobie grę.
Okej. Chodźmy w tę stronę. Mogę tędy pójść? Dalej widać mnóstwo domów, nie wyróżnia się nic interesującego. Aha. W tę stronę nie pójdziemy. No to w takim razie chodźmy do stojących tutaj strażników. Porozmawiamy sobie z nimi. Zapiszmy grę. I coś powiecie? Cokolwiek. No to wchodzimy. Strażnik, czego potrzebujesz? Jak dojdę to? Mam ważną wiadomość. Jak mogę wejść do środka? Jak dojdę to? Strażnicy. Czy ja wyglądam na informację turystyczną? Zapytaj któregoś z przechodniów, bądź wstąp do karczmy. Aha. Szkoda, no cóż. Chciałem się dowiedzieć, gdzie dojdę do. Jak mogę wejść do środka? Nie możesz wejść tylko na specjalne pozwolenie, chyba że jesteś kimś szczególnie ważnym, jednak nie sądzę. Jestem smoczym jeźdźcem, to się liczy? Wydaje mi się, że chyba raczej nie. No cóż. W takim razie podejdźmy jeszcze raz. Czego potrzebujesz? Mam ważną wiadomość. A cóż to, mów. Mieszkańcy Daretu są w niebezpieczeństwie. Janzak zostało napadnięte przez Urgale, a wszystkich mieszkańców wymordowano. Gdy przyjeżdżaliśmy z wujem przez tę wioskę, zastaliśmy wszystko zrujnowane. Trzeba koniecznie wysłać jakąś pomoc do Daret, albo tamtejszych mieszkańców czeka taki sam los. Interesujące. Opowiedz mi coś więcej. Doskonale, że nas o tym informujesz. Niepokoił nas brak kupców z Daret. Władze zostaną natychmiast poinformowane, a sprawa zbadana. Zdobyto trzydzieści pięć punktów doświadczenia za wykonanie zadania. Okej. Questik został wykonany. Zapiszmy sobie grę. Mogę wejść? Nie mogę. Coś powiecie? Nie powiecie. Hmm, chodźmy teraz do domu tego kupca. To właśnie, bo zapomniałem w poprzednim odcinku sprawdzić ten dom, który niestety jest zamknięty. No to co, wejdźmy teraz do tego domu. Sklep w centrum, lokacja. Zapiszmy sobie grę i porozmawiajmy z tym gościem. Kupiec, witajcie. O, widzę, że posiadacie pióra gryfa, to przecież taki rzadki towar. Skąd go macie?
Nie twój interes, znaleźliśmy, kupiliśmy. Znaleźliśmy. Tak po prostu? Cóż mi się w to nie chce wierzyć. Nikt nie porzuca na drodze od tak piór gryfa. Jednak to nie moja sprawa. W każdym razie mam dla was propozycję nie do odrzucenia. Odkupię od was te pióra za dziesięć koron za sztukę. Hmm, dziesięć koron powiadasz? Hmm, co by tu powiedzieć? dziesięć koron? Skandal. Niestety nie oferuję wam nic więcej, nie są one w idealnym stanie, a poza tym nigdzie indziej nie dostaniecie więcej za takie pióro. Mhm, no dobra, więc co wy na to, pohandlujemy? Oto twoje pióro. Doskonale, zaś to wasze pieniądze, ubiliśmy interes. Otrzymujesz dziesięć koron. Pieniążki bierzemy. trzydzieści pięć koron, zostało nam jedno pióro gryfa. Okej. Tak, sprzedajmy to ostatnie pióro. Kupiliśmy. Kupiliście? Powiadasz. Ciekaw jestem, kto odsprzedał wam tak rzadki towar. W każdym razie mam dla was propozycję nie do odrzucenia. Odkupię od was te pióra za dziesięć koron za sztukę. No dobra. Cóż, odpowiada nam to. Fantastycznie. Zatem oto wasze dziesięć koron, a ja zabieram jedno pióro. Otrzymujesz dziesięć koron. No dobra. czterdzieści pięć koron. Coś jeszcze powiesz? Sprzedawca. Witajcie w moim kramie. Czy mogę jakoś pomóc? Pokaż swoje towary. Co ty tutaj takiego ciekawego posiadasz, kolego? Śmierć w butelce. Opary substancji z Friskal Andlar mogą silnie otruć i oszołomić wrogów. Hmm, interesująca buteleczka. Cudowny eliksir, zioła, mikstura wybuchów.
Aha. Na razie nie będziemy nic kupywać. Zakończ. Tutaj mogę cię, kolego, okraść? Niestety nie mogę. No to w takim razie wychodzimy z jego sklepu. I teraz zapiszmy sobie grę. Ogarnęliśmy całe Teirm Centrum. Dalej widać mnóstwo domów, nie wyróżnia się nic interesującego. Aha, tędy nie możemy iść. Skoro ogarnęliśmy całe Teirm Centrum, to teraz chciałbym wyruszyć w stronę doków. Tak, bo tam jest też sporo rzeczy do roboty. Zanim udamy się do zielarki Angeli, powinniśmy iść w tę stronę. Zapiszmy sobie grę i chodźmy. Okej, Teirm Zachodni. O nie, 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 czekajcie. Do Teirmu Zachodniego pójdziemy kiedy indziej, ponieważ tam też jest sporo rzeczy do roboty. Jednak najpierw chciałbym udać się do doków. Powinienem iść w tę stronę. Dokąd się kierujesz? Tak, kieruję się do doków. Mijając mniej istotny obszar miasta, dotarliście do dzielnicy portowej. I jesteśmy... Okej. Teirm Centrum. Boże, Centrum, co ja gadam? Doki. Teirm Doki. Się wszystko mi normalnie w głowie myli. No cóż, czasem tak bywa. Zapiszmy grę i sprawdźmy. Tutaj jest zamknięte, tutaj też i tu. Napotkana osoba, czego chcecie? Odejdźcie. No cóż, sprawdźmy domy. Napotkana osoba, przepraszam, nie rozmawiam z obcymi. Sprawdźmy, co tutejsi ludzie nam powiedzą. Kotek, kotek, miauczuś, biały kotek. Mogę go pogłaskać? Mogę, mogę? Niestety nie mogę. Miau. <laughs> Uroczy kiciuś, który mnie blokuje. I zablokował mnie. Kurde, no nie mogę się ruszyć. Spadaj stąd, kot. Okej. No cóż, skoro tędy na razie nie przejdę. Napotkana osoba. Jest tu wystarczająco niespokojnie, nie potrzebujemy obcych. Wystarczająco dużo problemów narobiła Odetta.
No dobrze. Chodźmy w tę stronę. Tutaj mamy kilka domów. Tutaj jest zamknięte. Tutaj też. Napotkana osoba. Przepraszam, szukam pewnego miejsca. Proszę dać mi spokój. No dobra, daję ci spokój, kolego. Lub koleżanko. Tak. Mm, tutaj zamknięte. O, tutaj możemy wejść. Dom w Teirmie. Lokacja. Na wszelki wypadek zapiszmy sobie grę. Tutaj mogę wejść. Napotkana osoba śpi. Tak, a my spoglądamy na nią. Słój jest szczelnie zamknięty. Nie ma tu interesujących przedmiotów. Nic, co można byłoby wynieść. Okej. Tutaj coś jest? Znajdujesz mały eliksir. No i super. Wychodzimy. Ty coś, kolego, powiesz? Napotkana osoba, jesteście podróżnymi. W takim razie radzę koniecznie zajrzeć do naszej karczmy. Tam wszyscy są mile widziani. Dzięki za informację. Na pewno tam zajdziemy. Tutaj jest zamknięte. Tutaj mamy kolejnego handlarza, którego zostawimy sobie na kiedy indziej. Tutaj możemy wejść. Dom w Teirmie. Okej. Tutaj drzwi są otwarte. W szafce znajdują się nieprzydatne przedmioty. No dobrze, nic ciekawego. Tutaj coś mamy? Nie. Tutaj są tu tylko ubrania. W szufladach nie ma nic interesującego. W szufladach nie ma nic interesującego. Mm, no szkoda. Tutaj drzwi są otwarte. Znajdujesz sfin. O, jakiś nowy klejnocik. Pokaż mi go. Sfin, sfin, sfin. Sfin jest delikatnym i kruchym klejnotem. Okej. Bierzemy go. Coś tu jeszcze jest? Nie? W takim razie wychodzimy. Tutaj coś jest? O, kolejne otwarte drzwi. Dom w Teirmie. No i super. Drzwi są zamknięte. Szkoda.
Bo tam leży pewna dziewczyna i bardzo bym chciał, żeby było otwarte. W słojach znajdujesz ziele Delois. Tak. Mówi się trudno. Skoro drzwi są zamknięte, no to niech już będą zamknięte. Tutaj sprawdzałem chyba. Tak, sprawdzałem. Ty, kolego, coś powiesz? Ciekawego? Napotkana osoba. Ostatnio w karczmie sporo się dzieje. Takie czaty doskonale jej sprzyjają. No jasna sprawa. Tutaj jest zamknięte. Tutaj też. Z kolei tutaj mamy to tylko portowy magazyn. W środku prawdopodobnie nie ma nic interesującego. O, ho, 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 ho. Nic ciekawego do wyniesienia. Tutaj widzę grupkę marynarzy i podejrzewam, że tamta kobieta stojąca to niejaka Lady Odetta, z którą sobie porozmawiamy. Tylko na razie nie teraz. Napotkana osoba. Piękne mamy dziś morze. No wiadomo. Znajdujesz w naczyniu cztery korony. Pieniążki bierzemy. W naczyniu nie ma nic interesującego. Okej. I tutaj mamy karczmę. Tak zwane pewnie wrota żywiołów, które bardzo bym chciał sobie sprawdzić. Jednak na razie nie teraz. Zapiszmy sobie grę. I tą tutaj karczmę, tawernę, oberżę sprawdzimy w następnym odcinku. Tak więc dziękuję wam wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli film wam się spodobał, to śmiało go komentujcie i subskrybujcie. Łapki w górę są bardzo mile widziane. No i w zasadzie to tyle. No cóż, ja się z wami żegnam. I do zobaczenia.